Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w trzecim dniu z naszego wyzwania 7 dni z Qigong. Dzisiaj popracujemy sobie trochę z Yin i Yang, ale od innej strony, czyli od światła i cienia. I co? Zapraszam Was do praktyki. Więc stań sobie wygodnie. Stopy na szerokości ramion. Kręgosłup prosty, głowa wyciągnięta do góry, kolana lekko ugięte, tak żeby czuć się stabilnie w swoim ciele. Połącz się z ziemią, tak jak drzewo, które wypuszcza korzenie, żeby pobierać życiodajne soki. Połącz się z energią źródła wszystkiego, co jest i poczuj, że te dwie energie cię kotwiczą tu i teraz. Weź kilka głębokich wdechów, wdech przez nos, wydech przez usta. Jeszcze jeden głęboki wdech przez nos i długi wydech przez usta. I otwórz swoje serce. Podziękuj sobie, że tu jesteś. Podziękuj sobie, że już trzeci dzień robisz dla siebie coś wspaniałego. Podziękuj sobie za to, że się wspaniale dzięki temu czujesz. I za to, że wybierasz siebie, nawet jak czasami jest ciężko. I z takim otwartym sercem zaczynamy, czyli stopy razem. Zaczynamy. A, widzicie, falstart. <laughs> Zaczynamy od głębokiego wdechu. Wdech. I z wydechem odstawiamy lewą nogę, rozstawiamy ręce. I jesteśmy gotowi do ćwiczenia. I dzisiaj znowu będziemy robić to samo ćwiczenie, co w poprzednich dniach, czyli zbieranie energii z ziemi i z nieba i wprowadzanie do ciała przez czubek głowy, tak jakby skanując całe ciało i oddając to, co niepotrzebne do ziemi i też kotwicząc tą zharmonizowaną energię, która przepływa przez nasze ciało w ziemi. Więc weź sobie głęboki wdech. Wdech, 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 wdech i wydech.
I znowu z wdechem zbierasz energię z ziemi. Podnosisz ją do góry. Łączysz z energią źródła. I taką zharmonizowaną energię wprowadzasz do swojego ciała, do wszystkich jego komórek, aż do podeszw stóp. Jeszcze raz wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze raz. I kiedy tak poruszasz swoją energię w ciele, to może się okazać, że razem z tą energią poruszają się w tobie jakieś głęboko schowane emocje, które teraz zaczynają wychodzić na powierzchnię. I co z nimi zrobić? Cały czas oddychając, zbierając tą energię. Po prostu czuj. Czuj swoje ciało, czuj siebie. Jak ja się dzisiaj mam? Czy coś w moim ciele woła o uwagę? Gdzie to czuję? W jakiej części mojego ciała? Zamiast tym walczyć, po prostu popatrz na to z miłością. Takie to jest. Nie uciekaj od tych emocji, tylko po prostu wyjdź im naprzeciw i spotkaj się z nimi. Każdym wdechem połącz się jeszcze mocniej z tym odczuciem i z wydechem rozluźnij swoje ciało. I pozwól sobie czuć.
I dzisiaj nie analizuj, skąd pochodzi to uczucie, skąd pochodzi ta emocja, tylko ją po prostu zobacz. Poczuj ją i zobacz, co jest pod spodem, co jest pod nią. Jeśli czujesz strach, cokolwiek, nawet o to, czy dobrze wykonujesz to ćwiczenie, to po prostu go zauważ. Powiedz, witam cię. Widzę cię. Dziękuję, że jesteś. I co jest pod tym strachem? Może jest niepewność. Może są tam wysokie oczekiwania wobec siebie. Może oczekujesz, żeby być inna, żeby być innym. Co by było, jakby sobie tak jeden dzień odpuścić? Jakby zaakceptować wszystkie swoje części. Nawet te, które się boją. Teraz w myślach przytul każdą swoją część. Poczuj, że ona też jest ważna. Jest częścią twojej historii, częścią ciebie. I uśmiechnij się do tych wszystkich części. Zobacz siebie.
I zauważ, że jesteś wszystkim. Jesteś i spokojem, i niepokojem. Ale jeżeli masz w sobie ten niepokój czy strach, zawsze masz w sobie tą drugą jakość, zawsze masz też odwagę, zawsze masz ten głęboki spokój. I po prostu sobie o tym przypomnij, że jeżeli jest yin, to jest też yang. I w idealnej harmonii potrzebne są te wszystkie części. Zarówno twój cień, trudne emocje, jak i twoje światło, te piękne, pozytywne emocje. Bo tak naprawdę to my temu wszystkiemu nadajemy znaczenie, a one po prostu są całością. I ostatni raz. I wydech. I zatrzymaj się na chwilę. Zakotwicz tą zrównoważoną energię. Idealny balans między yin i yang w swoim ciele. Między tym, co materialne, a tym, co duchowe. Tym, co ziemskie, a tym, co niebiańskie. I poczuj, że kiedy uznajesz te wszystkie swoje części, one mają swoje miejsce i ta energia jeszcze bardziej swobodnie może przepływać przez twoje ciało, ona się jeszcze bardziej podnosi, bo nie wytracasz jej na walkę z samą sobą, z samym sobą, tylko po prostu możesz wykorzystać tą energię życiową do tego, czego pragniesz. I weź jeszcze jeden głęboki wdech Długi wydech. I z kolejnym głębokim wdechem dostaw lewą nogę do prawej. Połącz swoje dłonie na wysokości serca. Podziękuj sobie. Wydech. I dziękuję Wam, kochani, za dzisiejsze ćwiczenia. Dajcie koniecznie znać, jak się czujecie. I dajcie znać w komentarzu. Dla mnie to jest bardzo ważne. I życzę Wam pięknego dnia. I też dajcie znać, jak się czujecie w momencie, kiedy dzisiaj poćwiczyliśmy z uznaniem tej ciemnej strony również. Buziaczki.